Owacje dla naszych najlepszych, a potem już sam mecz. Francuzi w ciemnych koszulkach, choć bez Kopaczewskiego, wystąpili w silnym składzie. Ze Szczepańskim i Grzegorczykiem walczy o piłkę doskonały napastnik Vincent. Groźna sytuacja, ale znów wspaniale interweniuje nasz młody bramkarz Fołtyn. Choć mecz nie był zbyt ciekawy, niektóre akcje podobały się publiczności, zwłaszcza gdy jak w tej chwili kończyły się zdobyciem bramki dla Polski. Stan meczu 2-0, więc umiemy grać i wygrywać. Potem jednak nadeszły ciężkie chwile. Gdyby nie Fołtyn, ale uwaga, obrona dobrze się spisała, teraz piłkę ma Gadecki. Niestety strzelcami dalszych bramek byli już tylko Francuzi. Nawet Wiśniewski, choć z pochodzenia Polak, gra przeciwko nam. Pod koniec już tylko bieganina i ostre starcia. Remis 2-2 kosztował naszych piłkarzy zbyt jednak wiele sił i nerwów.